Proszę Państwa, witając Was serdecznie, chciałbym powiedzieć, że oczywiście postaram się zmieścić w czasie i w związku z tym bardzo skrótowo przedstawić dość rozległy problem, a mianowicie federacyjne koncepcje Piłsudczyków w okresie, no właściwie tuż po pierwszej wojnie światowej, czyli w pierwszych latach drugiej Rzeczypospolitej. Temat dotyczy zatem pewnej szeroko rozumianej koncepcji polityki zagranicznej, dziękuję, którą Druga Rzeczpospolita jako, o tym mówiliśmy wczoraj, nowe w istocie, a w każdym razie po wielu, wielu latach powstałe państwo, pragnęła przyjąć i dla swego dobra, dla swego bezpieczeństwa realizować. Otóż właśnie po odzyskaniu przez Polskę niepodległości pod koniec tysiąc dziewięćset osiemnastego roku polskie władze stanęły wobec problemu bardzo istotnego określenia miejsca i roli Rzeczypospolitej w Europie i ułożenia stosunków z sąsiadującymi państwami. I ten problem zdeterminował także koncepcje dotyczące budowy pewnych zrębów, elementów, bo może nie całości, tego, co dziś nazywamy wspólnotą europejską. Tyle, że w odniesieniu do naszego regionu, to znaczy przede wszystkim do Europy Środkowo-Wschodniej. Otóż tak się złożyło w tysiąc dziewięćset osiemnastym, ale i w późniejszym okresie, że Polska zawsze była i nadal jest położona geopolitycznie niezbyt szczęśliwie między dwiema w gruncie rzeczy potęgami, które co prawda po pierwszej wojnie światowej były mocno osłabione, myślę tu zwłaszcza o Niemcach, Rosja również, bo przeżywała przecież wyraźne, no, niespotykane na dotychczasową skalę przemiany ustrojowe, budowała pierwszy właściwie w świecie ustrój komunistyczny i stanowiła, jak Państwo wiecie doskonale, także poważne zagrożenie dla Polski, o czym świadczyła choćby wojna polsko-bolszewicka. Ta właśnie wojna również miała pewien wpływ na kształtowanie się koncepcji polskiej polityki zagranicznej właśnie po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. I Piłsudski jako tymczasowy naczelnik państwa, ale także ludzie z nim związani i w ogóle polskie elity polityczne w tamtym okresie, nawet Narodowi Demokraci, choć reprezentowali tutaj inną koncepcję, koncepcję Polski piastowskiej, podczas gdy Piłsudczycy mówili o idei jagiellońskiej. Wszyscy zdawali sobie doskonale właśnie sprawę z tego, że to geopolityczne położenie wymaga no, pewnej konsekwencji w budowie relacji z innymi krajami, zwłaszcza europejskimi, a przede wszystkim właśnie z naszymi tymi dwoma ciągle nam zagrażającymi sąsiadami. I dążenie do zagwarantowania Polsce bezpieczeństwa w aspekcie zewnętrznym od tych dwóch wrogich sąsiadów. Tutaj pojawia się teoria dwóch wrogów Polski, o której w niedawno wydanej książce o myśli politycznej Piłsudczyków bardzo szeroko i ciekawie pisze niestety nieobecny na naszej konferencji, choć miał przyjechać profesor Paruch. Oraz w aspekcie wewnętrznym, czyli problem narodowości czy mniejszości kresowych, to właśnie legło u podstaw przyjętych po pierwszej wojnie światowej, tuż właściwie po pierwszej wojnie światowej, a nawet jeszcze pod jej koniec, przez Piłsudczyków koncepcji odnoszących się do terytorialnej przebudowy Europy Środkowo-Wschodniej. Te koncepcje w polskiej myśli politycznej i prawnej nie były zupełnie nowe. Jeszcze w wieku osiemnastym, a szczególnie w dziewiętnastym pojawiały się na przykład w poglądach Adama Czartoryskiego, czy Adama Mickiewicza, czy Karola Libelta i jeszcze wielu innych polskich myślicieli idee, że Europa Środkowo-Wschodnia powinna się w jakiś sposób zjednoczyć, tak aby tworzyć, już tu nie będę wchodził w kwestie terminologiczne, no na przykład właśnie federacja, a przynajmniej konfederację narodów czy państw, przy czym w dziewiętnastym wieku oczywiście było to jeszcze bardzo daleko posuniętą mrzonką polityczną, jako że wiele krajów, które na obszarze Europy Środkowo-Wschodniej zaistniały po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, wcześniej tej niepodległości nie miały. Ale skoro rozpadło się imperium rosyjskie, niemieckie i austriackie, taka właśnie możliwość się zrodziła. I Piłsudski, któremu nie obce były pewne idee budowy, na pewno niepodległej, ale także silnej, czy nawet, ja bym zaryzykował twierdzenie, Wielkiej Polski, tę właśnie koncepcję podchwycił i w tym kierunku podejmował działania, zarówno praktyczne, o których tu niestety czasu już powiedzieć raczej nie będzie, ale też no, pewne koncepcyjne pomysły temu towarzyszyły. Co prawda marszałek, późniejszy marszałek Piłsudski nie stworzył w tym zakresie wyraźnie określonej doktryny, raczej jakieś takie luźne myśli towarzyszyły jego działaniom, ale jednak z tego wszystkiego wyłania się pewien obraz pomysłów dotyczących właśnie roli i miejsca Polski w tej części Europy. Jako przeciwwagi, bo to trzeba bardzo mocno podkreślić, dla interesów dążeń, nierzadko imperialnych, a często nacjonalistycznych ze strony i Niemiec, i ze strony Rosji Sowieckiej. Ta teoria dwóch wrogów funkcjonuje w praktyce i w teorii polskiej polityki zagranicznej aż właściwie do wybuchu drugiej wojny światowej i również także w późniejszym okresie, w okresie drugiej wojny światowej. Te pomysły federacyjne, które rodzą się w obozie piłsudczykowskim, one dotyczą właściwie w pierwszym rzędzie trzech krajów. Nic z tego, od razu powiem, nie wyszło. Do żadnej takiej federacji nie doszło, do powołania takiej federacji czy konfederacji, ale jednak pewne pomysły były i były one no, w jakimś tam stopniu, przynajmniej podejmowane były tutaj próby realizacji. O jakie tu kraje chodziło? Otóż w pierwszym rzędzie o Litwę, e, następnie o Ukrainę i poniekąd, ale już w znacznie mniejszym zakresie, o Białoruś. Jeśli chodzi o Litwę, to powiem może tylko tyle, że no tutaj kością niezgody, problemem nie do rozwiązania we wzajemnych relacjach, który zaciążył na braku możliwości realizacji tych idei federacyjnych, była kwestia państwowej przynależności Wilna. I tu no, trzeba powiedzieć, już nie wchodząc w szczegóły, że pewne ukłony w stronę Litwinów podejmowane przez Piłsudskiego i jego współpracowników, na przykład Leona Wasilewskiego, no nie spotkały się z, ze zrozumieniem. Litwini <clears throat> konsekwentnie obstawali przy tym, żeby Wilno było litewskie, natomiast Polska miała tutaj inny pogląd i jak Państwo wiecie, to Wilno ostatecznie znalazło się po pewnych perturbacjach w granicach drugiej Rzeczypospolitej. Od tego czasu Litwini konsekwentnie właściwie torpedowali wszelkie polskie pomysły odnoszące się do budowy takiej właśnie federacji środkowoeuropejskiej, na przykład również we współpracy z Łotwą i Estonią, a nawet Finlandią. I tutaj no, dość szybko okazało się, bo już właściwie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, a najpóźniej w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, że szanse na realizację, te, na realizację tego pomysłu, przede wszystkim ze względu na opór Litwinów, którzy oczywiście mieli swoje podstawy obawiać się pewnej hegemonii ze strony Polski, że one są właściwie żadne, a przynajmniej nikłe. Stąd też w pewnym momencie pojawia się, mniej więcej zresztą w tym samym czasie, rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, a już na pewno dziewiętnasty, kolejna koncepcja, że skoro nie tędy, że tak powiem, droga, nie od północy zaczynając ewentualną, <clears throat> przepraszam, budowę tej federacji, to może zacznijmy bardziej od południa. I tutaj, no właśnie, Piłsudczycy zaczynają czynić pewne starania, czy nawet podejmować pewne działania, które miałyby skłonić do tego Ukrainę. Sytuacja na Ukrainie i w ogóle na wschodnich rubieżach ówczesnej Polski jest bardzo skomplikowana, no bo tam się właśnie no, zaczyna kształtować, usadawia się ten nowy ustrój komunistyczny, ale ta Ukraina jest podzielona. Jedna jest za, druga przeciw, na przykład z Petlurą można pertraktować, choć też nie do końca. I tu są podejmowane pewne działania, żeby właśnie, no może jednak jakoś z tą Ukrainą się sfederować i przeciwko głównie oczywiście Rosji Sowieckiej one były wymierzone. Nic z tego nie wychodzi także i z tego powodu, że o ile w przypadku relacji z Litwinami problemem jest Wilno, to w przypadku relacji z Ukraińcami takim problemem jest Lwów. I tutaj oczywiście walki o Lwów, lwowskie Orlęta, to wszystko, o czym zapewne nasi tutaj młodzi słuchacze ze szkoły średniej doskonale wiedzą, nie mówiąc oczywiście o innych osobach bardziej zorientowanych w temacie, to wszystko powoduje, że też i z tych pomysłów właściwie nic nie wychodzi. Co do Białorusi, to sytuacja jest o tyle prosta, a równocześnie beznadziejna, że właściwie w opinii polskich elit politycznych, łącznie oczywiście z samym Piłsudskim, Białorusini nie stanowią właściwie żadnego narodu, nie mają tego poczucia państwowego. W związku z tym no, można by ich jakoś, powiedzmy sobie, przyciągnąć na naszą stronę, ale jako samodzielny podmiot budowy ewentualnej federacji właściwie nie wchodzą w grę. I tak na dobrą sprawę te dwa kraje, które stawiały opór polskim pomysłom, czyli Litwa i Ukraina, no właściwie pogrzebały tą ideę federacyjną Piłsudczyków u zarania drugiej Rzeczypospolitej. Ale nie do końca, bo też federacyjny charakter, czyli charakter polegający na idei stworzenia pewnego związku państw jako przeciwwagi, podkreślam to po raz kolejny, dla Rosji, ale i też ze względu na polskie interesy dla Niemiec, były jeszcze dwa inne pomysły, czy właściwie już można powiedzieć dwie inne doktryny, bo dość rozbudowane teoretycznie, a mianowicie doktryna z początku lat dwudziestych dwudziestego wieku, a mianowicie idea tak zwanego Międzymorza, Intermarum, która rozwija się też zresztą nie tylko, co prawda, w kręgach piłsudczykowskich, bo jest ona również przynajmniej częściowo popularna na przykład wśród polskich ludowców. I ta idea, mówiąc krótko, zakłada, że no, w związku z tym, że nie możemy wyraźnie oprzeć się na Litwie, a w związku z tym także niezupełnie możemy pozyskać dwa inne blisko niej leżące państwa, czyli Łotwę i Estonię, no to może trzeba by było jakimś szerszym, że tak powiem, łukiem potraktować problem tej ewentualnej Federacji Środkowoeuropejskiej. I tutaj pomysł jest w tym intermarum mniej więcej następujący, że budujemy jakieś związki, jakąś wspólnotę, przede wszystkim w dziedzinie polityki zagranicznej, może dopiero na drugim miejscu gospodarczej, ale też i oczywiście militarnej, zaczynając od Finlandii, idąc właśnie przez te dwa kraje bałtyckie, czyli Łotwy i Estonię, jakoś tak no niestety omijając tą Litwę, która się nie chce na nic tutaj godzić. I następnie poprzez Polskę, schodząc na południe, także już na uboczu pozostaje tutaj w tym układzie Ukraina, choć oczywiście ciągle są pewne próby zachęty ze strony władz Polski, iść aż do krajów leżących nad Morzem, nad Morzem Czarnym, bo Intermarium, czyli Międzymorze, to jest obszar między Bałtykiem a właśnie Morzem Czarnym. I tutaj te kraje, Węgry, co do Czechosłowacji to jest osobny problem, nie mam czasu go rozwijać. Czechosłowacja jest też kontra polskim pomysłom z różnych zresztą powodów, to jest problem małej Antanty i tak dalej. W każdym bądź razie te kraje tutaj właśnie takie między innymi jak zwłaszcza Węgry i Rumunia są poważnie brane pod uwagę. I tu właśnie ten pomysł oznacza włączenie do ewentualnej przyszłej federacji już większej liczby państw. Z tego Intermarium, mimo różnych konferencji, które się odbywały w różnych krajach, między innymi w Helsinkach, między innymi w Rydze i jeszcze gdzie indziej, w Warszawie, także też, jak powiedziałem, nic nie wychodzi. I to między innymi powoduje, że troszkę później, tak mniej więcej około połowy lat dwudziestych, w kręgach Polskiego Sztabu Generalnego, wojska oczywiście polskiego, ale także w pewnym sensie pod auspicjami samego Piłsudskiego, który zresztą już się tak trochę wycofuje wtedy z polityki, on wróci, jak Państwo wiecie doskonale, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, rodzi się jeszcze jedna koncepcja, ona jakby tak zamyka okres kształtowania się tych polskich idei federacyjnych, okresu właśnie tuż mniej więcej kilku lat po pierwszej wojnie światowej, a mianowicie koncepcja prometeizmu. I tutaj znowuż no, spojrzenie polskie jest jeszcze szersze w sensie geograficznym niż we w, ty, w tych wcześniejszych koncepcjach, bo dotyczy krajów leżących na Kaukazie. To jest oczywiście przede wszystkim Gruzja, to jest Armenia, no może jeszcze inne tereny i wymowa tej koncepcji jest podobna jak pozostałych wcześniej omówionych przeciwko Rosji sowieckiej. I tutaj no, te pomysły kształtują się nawet jeszcze na początku lat trzydziestych. Są różne spotkania z przedstawicielami emigracji kaukaskiej, którzy są rozsiani po Europie. W Warszawie ciągle rozważa się ewentualność, przy oczywiście wykorzystaniu sprzyjających okoliczności polityczno-militarnych, czyli ewentualnego rozpadu Związku Sowieckiego, aby właśnie do takiej może już bardziej luźnej federacji w tym zakresie doprowadzić. Wydaje się, że pewnym pokłosiem tych właśnie prometejskich pomysłów były i wypowiedzi, i poniekąd działalność niedawna bardzo, bo z sierpnia tego roku naszego polskiego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który w Gruzji, no właściwie można by powiedzieć, bezpośrednio nawiązał do tych idei, bo też mu chodziło o to, by to Imperium Sowieckie zostało osłabione, choć nigdy wprost nie powiedział o tym, że na przykład Gruzja wspólnie z Polską czy Ukrainą powinny zawiązać jakąś federację. Ale te pomysły ciągle pobrzmiewają. I właśnie w tych kręgach piłsudczykowskich, bo inaczej to wyglądało wśród endeków, którzy właściwie nie uważali, że można porozumieć się z tymi gorszymi w ich przekonaniu nacjami leżącymi na kresach drugiej Rzeczypospolitej, wśród Piłsudczyków one były jednak przynajmniej do połowy lat dwudziestych popularne i no, można postawić tutaj tezę, a przynajmniej pytanie, czy przypadkiem nie stanowiło to jednego z elementów budowy wizji nie tylko bezpiecznej od dwóch wrogich sąsiadów, ale w pewnym zakresie wielkiej, a na pewno silnej Polski, która szukała swego miejsca po pierwszej wojnie no, na mapie Europy i chciała w tej części naszego kontynentu odgrywać na pewno niepoślednią rolę, jeśli nie rolę pewnego hegemona. W każdym bądź razie te pomysły na pewno miały także i taką wymowę i ten aspekt należy tutaj brać pod uwagę. Myślę, że nie przekroczyłem nadmiernie czasu. Dziękuję za uwagę. Szczegóły znajdą się w moim referacie.